Halo, halo, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony HaskeZ, a to jest drugi odcinek z serii Zagrajmy w Kroniki Riddicka, Ucieczka z Butcher Bay. No i w poprzednim odcinku trafiliśmy do tego oto więzienia. No i bez zbędnego pieprzenia w ogóle, co tam było w poprzednim odcinku. No, musimy wejść teraz do terytorium Akili i zabić takiego więziennego chuligana o imieniu Rust. No i ciekawe, co tu będzie. O kurde. Motherfucker. Może bych w końcu zaatakował, poczekam trochę. No. Widzę, że ma dobrą obstawę. Ale no. Czy mogę coś tutaj wziąć? Chyba nie. Dobra. A ten gościu? Widzę, że ma kastet i chyba go wezmę. Tylko czy go w końcu zabiję, czy nie? No. Nawet jeszcze kasę dostałem, no. Jak ten kastet wygląda? Zajebiście. Co tutaj mamy? O, fajki. I mamy tutaj nanomeda, ale na razie mi nie jest potrzebny. Dobra. Idziemy dalej. O! Nie, dzięki. O! Widzę, że tutaj ktoś ma kosę. Będzie dobrze. No. Słaby gościu. Boże. Shiv. I fajnie. A ty co? Haha. Dobra. Podejdź tu. Ty gościu też? Masz nóż, widzę? <laughs> Haha. A, go wykosiłem, dobra. Idziemy dalej. I oto ten Rust. Dobra, zapieprzamy. No właśnie. O kurde, ale on obrażenia zadaje. Ale nie, uda nam się. No chodź tu. Skurczybyku ty.
Dawaj, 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 Riddick. GG! Dobra, poczekamy.
So this is the beast of Butcher Bay, huh? Head of the Killing Gang.
Looks like I need a new rooster. You interested? They respect you now, Riddick. I can make things easier. Say something. I take that as a no. Saying no to me is not the kind of mistake you want to make.
Dobra, misja wykonana. Teraz jesteśmy, tak można powiedzieć, głową więzienia. Przynajmniej tego terytorium. O, jest ten nasz upragniony nóż. I go chyba sobie weźmiemy. Oni co nam powiedzą?
That was really cool.
Oh yeah.
Way to cowboy up.
Spoko. No tam widzę jeszcze jakiegoś gościa się czai. Dobra.
Stay the fuck away from me.
Dobra. Za to, że dałeś mi fajki, zostawię cię w spokoju. No dobra, więc
Keep your distance.
wracamy się. O, co tu się dzieje? Co tu się dzieje, gościu?
Show yourself!
Co to ma być? Nie wnikam. Jeszcze co on powie.
That was something, man.
O, też fajki dam dał? Dobra. Ile mamy życia?
Stay the fuck away!
Dobra, możemy sobie uzupełnić. Dobra.
I got a dead body here!
Quilomed. Aha. A tutaj co to jest? To. Dobra. Mam broń schowaną? Dobra. No to się wracamy i musimy pogadać z... Jak się ten gościu nazywał? Hailey. Tylko który to był? A, ten w siwym. Dobra.
I heard you rejected Abbott.
Także posłuchamy sobie.
That's integrity. So, I'll keep my word.
What do you want to know about?
The pit. Looks like a way out.
Way out? Sure. Raise some hell, and they throw you down. If you manage to stay alive, there's supposed to be a way into Pigsville from down there. But it's never been done.
I like a challenge.
Well, then Pigsville's your place. Staff quarters, and you can get to the spaceport hangars from there. But you would need a rifle.
And they're all DNA encoded.
Yeah, and you'll fry if you touch them. And the DNA data bank is deep inside the mainframe area, past the infirmary.
So I just walk in, huh?
No, you gotta crawl. There is a passage from the infirmary that I think connects to the mainframe. Oh, and if you want to get through the infirmary gates, there's this hack. Name's Boulder. He owes me 150. Talk to him.
No dobra. Czyli co się teraz dowiedzieliśmy? Że musimy iść do Bouldera, żeby nas wpuścił do lazaretu. No i musimy... Nie wiem, jak to powiedzieć. No, musimy tak zrobić, żeby wziąć karabin, bo tak to nie możemy go brać, bo nas razi prądem. Tylko jeszcze ten gościu niech coś powie. No.
Oh, hey, man. You want to buy a pack of smokes?
A bardzo chętnie.
Hand him over.
Thanks.
Dobra. No dobra, więc... No idziemy do Bouldera. Nic tu po nas. No dobra. No już jesteśmy blisko. A tam ci jeszcze stoją. A mi się przypomniało, że ten gościu nam chce coś dać.
Thanks for wasting Molina.
O. Jeszcze jak zabiję Molinę.
This is for you.
Co to jest? Co to jest? Sekretny kod. Aha, to już pamiętam, do czego to. Dobra, jest Boulder.
Haley says you owe him.
He should get that money from you, Riddick. You screwed my bet on Russ when you downed him.
You screwed yourself by betting against me. Now, the infirmary.
Man, you look like how I feel, like shit. Okay, go on through. Hurry up.
No to wygląda na to, że nas przepuści. Dobra, więc idziemy.
No. I co tu nas za... No.
Just wait here for the doc and don't you fucking dare move.
Co? Ty.
Back up, or I'm gonna blow your head off!
Masz. Chciałeś? Dobra. Ty. No jeszcze ty. A, zapomniałem, że mam nóż. Ale mnie odrzuciło. Dobra. Jest z głowy, tu mamy jakiś kod sekretny. Czy to do tego? Nie wiem. No co tu mamy? O, skalpel i fajki. Ten skalpel sobie weźmiemy. Ale fajki. No dobra. Ile mamy życia? Dobra, nie musimy z tego korzystać. Idziemy dalej. O, siema. Mamy skalpel, więc możemy cię trochę pobawić. O. Kwadracik nam zniknął, więc już musimy się wyleczyć. Dobra. Nie ma nic, nie ma. Dobra. O. Zajebiście. To jest taki ścienny punkt medyczny, ale on nie służy do uzupełniania życia. Zresztą sami zobaczycie. No. Au. Nie chciałbym tak. Ale za to mamy dodatkowy kwadracik. No więc idziemy. Ale muzyka mroczna. No i co tu by jeszcze powiedzieć? Za chwilę nam tu gościu wyskoczy. Tylko że nas nie zauważy chyba. Nie. Dobra. Dobra. Po nim. I co tu nas spotyka? Takie coś. Dobra. Nie wiem, czy teraz przejść wzdłuż tej ściany, czy po prostu biegnąć ile wlecie. Chyba to drugie. Idziemy. Fajnie, żadnych obrażeń.
All mine, prisoner.
Dobra. O, już się zamieszki zaczęły. Idziemy dalej. Aha. Dobra. Jest dobrze. A teraz, ło. Tutaj są wieżyczki i strażnik. Jeszcze takie światło. Ale dobra. Trzeba się zakraść. Dobrze. Sekretny kod. Dobra. <laughs> Nie wiem jak, ale ci strażnicy są totalnymi debilami. Ale idziemy. No i... Dobrze pamiętam? Mam nadzieję, że tak.
The mainframe. Security tight.
Oczywiście.
I like a challenge.
Rock solid machinery and no childproof programs.
Jaki? Miało być inaczej. Dobra, co on tu ma? Nie biorę tego. I...
Now things get interesting.
Yeah! Już możemy sobie brać do woli karabiny. Schowamy się tutaj, bo za chwilę tutaj wyskoczy kilku gości. Miał być headshot. Ja dawno nie grałem w to. Dobra. Napierdalamy! Dobre. Dobra. Po nich teraz bierzemy sobie ten pistolet. No i idziemy dalej. Spodziewałem się tego. Dobra, możemy się wyleczyć. No. Dobra, idziemy dalej.
Zajebiście. Dobra. Już mamy po jednej broni. Tylko to wyłączymy ten wiatrak. I teraz miód malina. I idziemy dalej. Dobra, jesteśmy na górze. A teraz... A, tutaj był karabin.
Back up. Need help nailing a runner.
Gdzie ty jesteś? Headshot! Dobra, zregeneruj mi się. Nie umiem w niego trafić, czy co? Dobra. I teraz czekamy.
Someone's here. Going to check.
Security breach in mainframe area. Runner is Riddick. Prisoner 5421136-2.
Nie przyjdzie? O, idzie, idzie. Idzie.
Got a runner here.
Nie mówcie, że nie umiem headshota zrobić. Dobra, bo widzę tutaj jakichś gości. Napierdalają. Dobra, headshot w końcu. Pierwszy raz dwa headshoty pod rząd. Jestem z siebie dumny. No i idziemy na górę. Pozbierać, co tam jest. No i co tu jest? Amunicja. I fajki.
I got a dead body here.
Dobra. Dla mnie spoko. Nie tak, nie, to nie to miałem zrobić. Halo, halo. No, jakby to powiedzieć. Po prostu nacisnąłem zły przycisk i przez chwilę mnie wywaliło z gry. Ale jestem z powrotem. No i na czym my skończyliśmy? Aha, już pamiętam. No i co tu miałem zrobić? Aha.
He's here!
Dobra. Już pamiętam, już nie musicie przypominać. Idziemy, teraz jesteśmy. Jakaś komora gazowa.
Can't we even catch the stupid con?
Ale dobra.
Huh? Well, let him run. He's someone else's business.
No.
Grenade!
O, pa, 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 pa.
Take cover.
No chodźcie tu, chodźcie skubańcy. No nie idzie?
Jedyne, co skopali w tej grze, to sztuczna inteligencja tych oto panów. Nie wiedzą, że ten gaz jest trujący i po prostu... No. Dobra. Dobrze. No. Dobrze. Dobra, zregeneruj mi się, kwadraciku. No. Mamy tu coś, dobra, mamy. Mamy tutaj stację medyczną, z której skorzystamy. Dobra. Co tu jest? Dobra. Kurde! Co to ma być? Normalnie jakieś oblężenie. Ej, ale ja to spokojnie biorę na klatę. I co tu teraz będzie? Oh fucking. No i najlepiej mnie od razu zauważyć, nie? Dobra. Pamiętam, że jego słabym punktem jest tylny panel. Więc... Ale nie, uda mi się go ubić, mam nadzieję. No fuck. Ale oczywiście jego sztuczna inteligencja jest... Jest! Dobra. Jest dobrze. No i jedziemy do góry. I zapewne będziemy już przy tych naszych celach. Więc... No. Takie małe déjà vu. O. Dobra. Idziemy.
Special Task Forces are now entering the cell block.
Tylko się uleczymy.
Do not move.
No. Weźmiemy sobie może pistolecik. I powykończamy tych tutaj. O. No, traf, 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 traf. Jest. Ale ze mnie snajper. Dobra, idziemy. Nic tu po nas. A, zapomniałem otworzyć właz. Kurde. No, teraz to możemy iść. Zabiję cię, zabiję. Dobra.
Switching turret settings from tranquilizing to lethal.
Zapomniałem o wieżyczce. Nie tu. Dobra. Jeszcze tam dalej. Jest, dobrze. Tylko ty jeszcze. Dobra. Już sam cię wolę zabić. Dobra, dobra. Nie, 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 nie. Kurde, kurde, ile muszę się szybko uleczyć. Zapomniałem o tej wieżyczce. Kurde. A mamy tą kartę medyczną? Nie, nie mamy. Ale poradzimy sobie. A co my tu jeszcze mamy? Dobra. Idziemy. No już tam jest wieżyczka. Dobra. Idziemy dalej. No chodź. Bo nie mam czasu się z tobą bawić. To jeszcze pamiętam.
Locked.
Kurde, zablokowane.
Need to con the hacks into opening it.
No i co trzeba zrobić? A ty już z szogunem biegasz, tak? Nieładnie. Poczekamy trochę. Zregeneruj się, no. Dobra.
Jest dobrze. Nadajnik.
Hey, we're done. Open up.
Dobra. Teraz otworzyli nam przejście.
Is now under control. Please await cell block sweep out.
No tylko jeszcze ciebie wykończę. Dobra. No i idziemy. I najprawdopodobniej będzie to koniec odcinka. Bo już zrobił się wystarczająco długi. Tylko jeszcze to obejrzymy. Dobra.
It ain't the fall that gets you.
Aha. Też umiem skakać.
It's a sudden stop at the bottom.
No dobra. Jesteśmy w jamie.
The pit should be an exit to Narcland from here.
No.
Excessive damage to flashlight power source due to impact.
Fajno.
Estimated time to failure, 6 minutes.
Dobra. No to jak mówiłem, jesteśmy w jamie, ale nią zajmiemy się już w kolejnym odcinku. Tak więc subskrybować, komentować, dawać łapki w górę. No i trzymajcie się. Cześć, cześć.